W tej lekcji zobaczymy, w jaki sposób działa ograniczone rozpuszczanie i ja do tego celu wykorzystam sześcian. Także skorzystam z tabulatora, przejdę do trybu edycja. Wszystkie werteksy powinny być domyślnie zaznaczone, jeżeli nie, to skorzystajmy ze skrótu A. Dobrze. Następnie skrót W, Subdivide, skrót F6. Korzystamy z opcji Number of Cuts, wartość 5, Enter i utworzyliśmy dodatkowe komponenty. Powiedzmy, że chcielibyśmy jednak zredukować liczbę komponentów na naszym obiekcie, także zaznaczamy wszystko, korzystamy ze skrótu X i wybieramy operację Limited Dissolve. Dobrze? I w ten sposób udało mi się usunąć nadmiarowe komponenty głównie w oparciu o dodatkową opcję maksymalny kąt, a wartość domyślna to 5 stopni. Także usuwamy te komponenty, których relacje kątowe były niższe niż 5 stopni. W ten sposób udaje nam się zachować werteksy, które znajdują się na narożnikach, gdyż relacje kątowe w tym miejscu to 90 stopni. Ja może zobrazuję to na innym przykładzie. Także zaznaczę dwa werteksy i w ten sposób udaje mi się również zaznaczyć krawędź. Także skorzystam teraz ze skrótu Ctrl-E i wybiorę operację Bevel lub też skrót klawiaturowy Ctrl-B. OK, wybieram tą operację i korzystamy teraz z naszej myszki. Przeciągamy w dół bądź do góry. Ja przeciągnę w dół i angażujemy teraz pokrętło myszy, aby wprowadzić dodatkowe komponenty. Mniej więcej w taki sposób. I lewy przycisk myszy, aby zatwierdzić operację. Następnie proponuję aktywować panel Properties, czyli skrót N. Dobrze, i przejdźmy do sekcji Mesh Display, a dokładnie do podsekcji Informacje o krawędziach. Tutaj znajdziemy opcję kąty. Automatycznie uzyskujemy wgląd w wartości kątowe pomiędzy poszczególnymi komponentami. Spoglądając na te wartości, widzimy, że najniższa wartość kątowa to 7,5, także wykorzystując domyślne ustawienia Limited Dissolve, czyli wartość 5, możemy być pewni, że w tej sytuacji nie usuniemy żadnego komponentu. Także skrót X, Limited Dissolve, OK. Klikamy na tym polu, przytrzymujemy przycisk myszy i przesuwamy lekko w prawo. Wartość 7, 7,6 i już usuwamy komponenty. I kolejna wartość kątowa to 15 stopni. I kolejne rozpuszczenie. Następnie 21 stopni i tak dalej. I 41 i 75. No dobrze, ja skorzystam z tabulatora i po prostu usunę ten obiekt. OK, przejdę do rzutu z góry. Shift A i wybiorę grid. Następnie zaznaczę dwie pętle krawędzi.
OK. Jedną w taki sposób. I skorzystam teraz z Ctrl E i wybiorę operację, powiedzmy, Mark Sharp, czyli oznacz jako ostre. Następnie skorzystam ze skrótu A, aby zaznaczyć wszystkie komponenty, skrót X i wybiorę operację Limited Dissolve. Wartość kątowa jest dosyć wysoka, także wprowadzę 5. OK. Jeżeli wprowadziłbym 0, to w tym przypadku nie usuwam właściwie żadnych komponentów, ale przywróćmy wartość domyślną. Jeżeli chcemy ograniczyć, powiedzmy ograniczone rozpuszczanie, to możemy skorzystać z dodatkowych opcji Delimit. A w tym przypadku z racji tego, że oznaczyłem kilka krawędzi jako ostre, mogę wybrać opcję ostre. Oprócz tego mamy również dostęp do innych ograniczeń, przykładowo na bazie UV, na bazie szwów, które wykorzystujemy podczas tworzenia UV, na bazie materiałów i normalnych. No dobrze, a ja w tej sytuacji mogę jeszcze skorzystać z dodatkowej opcji, czyli wszystkie krawędzie i w tym przypadku zostaną rozpuszczone werteksy, które znajdują się właśnie na krawędziach. Ok, a właściwie w tym przypadku na narożnikach. Ja mogę teraz przykładowo zaznaczyć te cztery krawędzie, skorzystać ze skrótu Ctrl E i wybieram operację Clear Sharp i skrót A.